Drodzy Państwo, znajdujemy się w gospodarstwie sadowniczym FRUMEL w centrum Polski, bliska okolica Łodzi i Pabianic. Gospodarstwo to powstało w 2014 roku. Założycielem i inwestorem jest pan Dariusz Melon. Od 2014 roku gospodarstwo nieustannie się rozwija. Na chwilę obecną posiadamy już 55 hektarów jabłoni, jak również niemalże 20 hektarów nasadzeń borówki amerykańskiej. Jeżeli chodzi o jabłonie, bardzo dużo w naszym gospodarstwie znajduje się gali Sznigo i gali Sznigo Red. Mamy również Golden Delicious, w którym teraz się znajdujemy. Mamy również Prince'a i Veloxa. W obecnej pracy znajduję się tutaj drugi rok. Mam już doświadczenie również w innej lokalizacji, troszeczkę o innym kierunku. Natomiast co zauważam? Z roku na rok sytuacja jest coraz trudniejsza do przewidzenia, do przeanalizowania i warunki pogodowe, jak również presja szkodników jest coraz większa. Trzeba bardzo skrupulatnie robić lustrację sadów i plantacji borówki. Okres wiosenny w naszych okolicach był bardzo deszczowy. W związku z powyższym presja na wykonywanie zabiegów ochronnych, zapobiegawczych w kierunku parcha jabłoni, jak również w innych chorobach grzybowych i w sadach jabłoniowych, i w borówkach, bo o nich też należy wspomnieć, bo również je posiadamy, wyglądała bardzo dynamicznie, ponieważ opady deszczu były bardzo częste, długotrwałe, zroszenie liści było bardzo duże. Okienka pogodowe były niestety bardzo wąskie. Jeżeli chodzi o okres wiosenny, w naszym rejonie nie oszczędzały nas przymrozki. Bardzo często, nawet czasem kilkukrotnie w ciągu jednego tygodnia potrafiliśmy mieć przymrozki wiosenne. Mamy już w niektórych miejscach instalacje przeciwprzymrozkowe. Do ich obsługi potrzebni są operatorzy, którzy dzielnie nocami przyjeżdżali i takie instalacje uruchamiali i nad nimi czuwali. Niestety nie mamy jeszcze takich instalacji na wszystkich sadach i na borówkach, dlatego niezbędnym było wykonywanie zabiegów, które pomogą zniwelować stres związany z niskimi temperaturami. Zarówno w borówkach, jak i w jabłoniach takie zabiegi stosowaliśmy niejednokrotnie, zaraz po wystąpieniu przymrozków tak, żeby rośliny mogły się jak najszybciej zregenerować, a ewentualne szkody powstałe na skutek niskich temperatur były jak najniższe.
Jeżeli chodzi o rezultaty wykonanych przez nas zabiegów, uważamy je za bardzo zadowalające. Miejscami widać drobne uszkodzenia, tak zwane lizaki bądź oponki. Natomiast rezultaty wszystkich wykonywanych zabiegów są widoczne i rośliny bardzo ładnie się zregenerowały. My jesteśmy zadowoleni z jakości. Koniec września, drodzy Państwo, my już od 4 tygodni zbieramy jabłka. Na chwilę obecną znajdujemy się w sadzie, a konkretniej w kwaterze z Golden Delicious. Od dnia wczorajszego trwają zbiory. Jeżeli chodzi o tegoroczny zbiór względem ubiegłorocznego, niewiele się wprawdzie zmieniło. Może zaskoczył nas troszeczkę Prince, który kilka dni wcześniej był gotowy do zbioru. Kiedy spojrzymy na niego wizualnie, ten rumień może nie jest jeszcze na wszystkich jabłkach zadowalający. Niestety na chwilę obecną do zbioru Prince'a mieliśmy tylko 2 noce, gdzie temperatura spadła nieznacznie poniżej 10 stopni, to było 9 stopni w ciągu doby relatywnie jakieś 2 godziny. W związku z tym to wybarwienie było różne. Można by rzec, jakby niektórzy spojrzeli, że jabłka faktycznie jeszcze do zbioru się nie nadają. Mamy również stronę na Facebooku, gdzie bardzo ładnie widać po komentarzach, że faktycznie u nas zbiór Prince'a był wcześniej niż w innych lokalizacjach. Nie obyło się również bez komentarzy takich, że będzie czekolada podczas przechowalnictwa, natomiast my każdą turę jabłek, która jest w naszej ocenie do zbioru, poddajemy badaniom, między innymi na jędrność, na zawartość ekstraktu, bądź wykonujemy testy skrobiowe. I na podstawie tego bazujemy. Niestety rokrocznie zmiany pogodowe robią takiego psikusa, że nie możemy bazować jedynie na wyglądzie zewnętrznym. Nie możemy bazować na wielkości, na zapachu czy rumieńcu, ponieważ są jeszcze inne ważne walory, które mogą dyskredytować jabłko w klasie premium, a my nie możemy sobie na to pozwolić. W chłodni za nami składujemy w tej chwili Goldena. Od dnia wczorajszego rozpoczęliśmy jego zbiór. W dniu dzisiejszym planujemy już zamknięcie komory, tak ażeby jakość owoców była jak największa. Natomiast około wtorku przewidujemy wykonanie zabiegu. Przyjedzie do nas firma Chemirol i pomoże wykonać zabieg produktem 1MCP w celu zachowania jakości i świeżości owoców na długie miesiące. Po tym okresie moja rola już się kończy i jabłka przekazuję już w ręce tutaj obecnego Tomka, który w najlepszy z możliwych sposobów pełni swoje funkcje. Tomku, opowiedz coś o tym.
Nasze chłodnictwo oparte jest na najnowocześniejszych technologiach. Mamy tutaj urządzenia, które są monitorowane zarówno zdalnie, jak i też przez moją osobę osobiście. Pilnujemy najwyższych parametrów jakościowych owoców. Sprawdzamy atmosferę, w jakiej znajdują się owoce pod kątem zawartości tlenu oraz dwutlenku węgla. Te parametry są ściśle określone dla poszczególnych odmian owoców. Wahają się w okolicach 1, 1,2% zarówno tlenu, jak i dwutlenku węgla. Temperatura w komorach również waha się od 1 do 1,5 stopnia, w zależności tak samo od odmiany. Poza najnowocześniejszymi technologiami do przechowywania owoców stosujemy również preparaty, które poprawiają kondycję jabłek i wydłużają ich okres przechowywania. Dzięki firmie Chemirol stosujemy od kilku lat produkt FruitSmart, który ewidentnie wskazuje, że owoce po kilku miesiącach przechowywania są nadal w bardzo dobrej kondycji. Poprawia to także ilość towaru, którą możemy wysłać na rynek, ponieważ powoduje również mniejszą utratę masy, a także mniej uszkodzeń dzięki temu jest. Tak?
Mając w pamięci konkurentów, ilość jabłek dostępnych na rynku, tak jak już wspominałam wcześniej, jakość jest najważniejsza. Dlatego do komór trafiają jabłka nieuszkodzone, zbierane z należytym szacunkiem i delikatnością. I tylko takie jabłka o wysokiej jędrności, zawartości ekstraktu, jak również w odpowiednim czasie zebrane, o czym świadczy test skrobiowy, tylko takie jabłka są poddawane aplikacji 1-metylocyklopropenu. I wtedy mamy pewność, że po 6-8 miesiącach po otwarciu komory ta jędrność jest utrzymana, a spadek siły wyrażonej w kilogramach na centymetr kwadratowy nie jest większy niż 1 do 2 jednostek. W związku z powyższym wiemy, że takie jabłko dobrze się sprzeda. Co więcej, mamy w naszych komorach okna rewizyjne, przez które to wyjmujemy raz w tygodniu jabłko, ażeby sprawdzić, czy parametry utrzymują się na stałym poziomie. Ostatnie lata pokazują, że niestety rynek jest bardzo labilny. Jeżeli chodzi o sprzedaż jabłek, niestety nasze wysiłki nie zawsze przekładają się na cenę. Natomiast wierzymy w to, że produkty, które są dobrej i wysokiej jakości, produkowane nie tylko przez nas, ale również i przez innych polskich producentów, będą wynagrodzone ceną, dzięki czemu nam będzie się chciało jeszcze bardziej i będziemy produkowali w kolejnych latach jabłka o jeszcze większej jakości Z dbałością o naszych klientów.